Co tu się wydarzyło? Zanim zaczniemy ten odcinek, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście i wspieracie kanał. Pamiętaj również o zostawieniu łapki w górę. Minifigurka Morro na rok 2025 jest po prostu genialna. Nadruki z przodu, jak i z tyłu wyglądają po prostu super. No naprawdę nie ma do czego się doczepić. No i też nie mógłbym zapomnieć o tych rączkach, które też moim zdaniem wyglądają dobrze. No tak, tylko że główka tej minifigurki jest po prostu okropna. Ten Morro przez tą główkę wygląda, jakby miał co najmniej 90 lat. Moim zdaniem ta główka jest niekanoniczna. W serialu zobaczymy normalną głowę Morro. A jego główka w minifigurce zadziałała tak jak główka w minifigurce Beatrix. Pamiętacie? Ona też w minifigurce miała niekanoniczną główkę, taką jaką miała w serialu. Wiecie, że w minifigurce dostała jakieś dziwne rysy twarzy, a w serialu tego nie było. Moim zdaniem to samo tyczy się Morro, no bo gdyby dodali taką dziwną główkę do serialu, to powiem wam szczerze, ten Morro naprawdę by dziwnie tam wyglądał. Niby Morro, a tak naprawdę nie Morro. Chyba że twórcy sobie wymyślili, że Morro będzie się starzał, chociaż duchy się nie starzeją. No ale jeśli jakoś to dobrze uargumentują, że Morro się będzie starzał, no to dobra, jeszcze to jakoś przejdzie. Chociaż w sumie to i tak najważniejsze jest to, że Morro powraca, no ale dobrze by było, żeby nie zepsuli tego Morro. A jeśli chodzi już o tą minifigurkę i tą główkę tego Morro, no to jeśli ktoś ma tego Morro z piątego sezonu, no to wtedy sobie główkę można podmienić. Morro będzie wyglądał jak Morro. Tak jak w przypadku mnie, ja nie mam tej poprzedniej minifigurki, więc Morro troszeczkę u mnie na szafce będzie mnie gryzł. No i później moje oczy będą pogryzione, ale i tak kupię ten zestaw dla tej figurki.